Cóż za piękna pogoda. Dzień dobry. Mamy koniec października i trafiła nam się taka piękna pogoda, prawdziwa polska złota jesień. Jestem nad brzegiem Wisły na spacerze. W takich okolicznościach warto byłoby napić się herbaty. A żeby napić się herbaty, potrzebna nam jest kuchenka. No i dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak można w prosty sposób z rzeczy, które ma każdy w szufladzie lub nawet w kieszeni, zrobić prostą kuchenkę na alkohol. Zapraszam. Żeby zrobić taką kuchenkę, potrzebujemy kilku przedmiotów. Przede wszystkim pudełka. To pudełko to jest coś takiego. Aluminiowe pudełeczko można dostać na znanym portalu aukcyjnym. Wata. To jest wata ceramiczna, którą używa się w biokominkach, i taką siateczkę. To jest siateczka ze stali nierdzewnej, z drutu chyba 0,3 mm. Nie wiem, czy ją widać, tak będzie tutaj pod światło. Ta siateczka nie jest nam koniecznie potrzebna, ale dodaje uroku tej kuchence. No a przede wszystkim zwiększa jej praktyczność, bo ta wata jest dosyć delikatna i tam moglibyśmy ją zaczepić, wydrapać. A tak ta wata będzie osłonięta taką siateczką. Przystępujemy do pracy. Najpierw musimy sobie siateczkę, którą tutaj mamy wcześniej przygotowaną, tak poukształtować, żeby później ją wsadzić do środka, do tego pudełka. Także trzeba ją teraz ręcznie, delikatnie tak nagiąć, żeby można było ją do środka wsadzić. Przepraszam, może <laughs> być słychać cały czas odgłosy spacerujących tutaj ludzi. Wydawało mi się, że o tej godzinie będę tutaj sam. No ale w Warszawie być samemu w takich pięknych okolicznościach przyrody jest dosyć trudno. Więc robimy swoje. Ugniatamy Tę siatkę tak, aby można było ją później bez problemu wsadzić do środka. Wygląda to mniej więcej tak po chwili. Tutaj nie należy się śpieszyć, zrobić to starannie, tak żeby można było później cieszyć się pięknie wykonaną kuchenką. Zaginamy, to się ładnie kształtuje, bo to jest siatka z drut ze stali nierdzewnej, także się ładnie nam tutaj ukształtuje. Mamy już mniej więcej coś takiego, taki koszyczek. A trzeba uważać, proszę. Drut jest dosyć ostry i można się nim skaleczyć, także BHP zalecane. Ja to robię dosyć szybko, ale wy, robiąc to w zaciszu domowym, nie musicie się z tym śpieszyć. Gdy mamy już coś takiego wykonane, trzeba teraz będzie to przyciąć tak, żeby ten nadmiar tutaj nam nie przeszkadzał. Przycinamy go dookoła. Nie wiem, czy się nie obejdzie bez opatrunku. Ten drut mi się dosyć głęboko wbił. No nic, mamy przycięte. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Teraz przystępujemy do wycięcia waty. Tą watę musimy sobie w jakiś sposób odznaczyć. O tak, naciskamy, tak żeby nam się tutaj zaznaczyło kółeczko. I tak przytniemy tą watę, żeby ona bez problemu nam weszła do tego pudełeczka. Można to przyciąć nożykiem do tapet. Można tak jak w moim przypadku ostrymi, takimi troszeczkę większymi nożyczkami. O. Mamy coś takiego. Taki krążek. Proszę. Krążek. I teraz ten krążek wkładamy do tego krążka z siatki. Jak już to mamy zrobione, to teraz możemy próbować wcisnąć to wszystko do tego pudełeczka. Ostrożnie oczywiście, żeby nie pokaleczyć się tym nieszczęsnym drutem. Proszę. Jak to nam wszystko tutaj ładnie wejdzie. Możemy sobie tutaj pomóc ewentualnie jakimś płaskim narzędziem, na przykład nożem. I powstało nam coś takiego. To w zasadzie koniec pracy.
Jest kuchenka. Zamykamy. Najfajniejszą rzeczą w tej kuchence jest to, że możemy ją napełnić płynem, czyli alkoholem. W momencie, kiedy teraz ten alkohol przyniosę. Możemy ją napełnić alkoholem. W moim przypadku jest to paliwo do biokominków. Więc tutaj tę kuchenkę odłożę, bo to akurat jest prezentem dla mojego przyjaciela Michała z kanału Radio Bike. Już mu obiecałem, że mu to wyślę i teraz, Michał, idę do paczkomatu i wyślę Ci tę kuchenkę. A ja tutaj mam już wcześniej zrobioną przez siebie, wypróbowaną kuchenkę, którą użyjemy do gotowania herbaty. A zrobimy to w bezpiecznym miejscu. Zaraz tutaj wezmę cegłę, żeby można było bezpiecznie zapalić ogień i sprawdzić, jak szybko można ugotować herbatę na takiej kuchence. No i dobra, mamy tutaj cegłę. Kładziemy naszą kuchenkę. Nalewamy odpowiednią ilość, może jeszcze troszkę. To jest bioetanol do kuchenek, do biokominków. I sprawdzamy. Nic nam się nie wylewa. Wszystko zostało wchłonięte przez watę ceramiczną. No a teraz zapalamy. Nie wiem, czy widać. Tak, widać już płomień. Kuchenka się rozpaliła. Widać go? Mam tutaj przygotowany wcześniej kubek, który stanowi osłonę przeciwwietrzną. Kubek wygląda w ten sposób. Zrobiłem go kiedyś ze starego kubka stalowego, który niestety był parzygębą. Nie nadawał się do picia, więc wywierciłem tutaj otwory. Tutaj również. Dodałem takie śrubki, że w momencie, kiedy się położy tutaj kubek, w którym będziemy grzali wodę, to będzie tu jakaś taka przestrzeń, żeby to ciepło mogło się tędy wydostawać. Spróbujemy, czy to działa. Kuchenka nam się już ładnie rozpaliła. Zasłaniamy.
I czekamy, aż nam się zagotuje woda. No, trochę ta deska, znaczy ta cegła jest trochę nierówna, nie trzyma poziomu. Pali się, pali się. Ale teraz powinno być dobrze. A ja Wam pokażę kilka przebitek, bo naprawdę dzisiaj pogoda jest cudowna. Aż mi gorąco. Dobra, herbatka niech się zaparzy. Herbatka niech się zaparzy, a ja może kilka słów. Bardzo fajny gadżet. Przyda się na takie właśnie krótkie wyjazdy na rowerku, żeby można było się napić herbaty lub kawy. Ale powiem Wam, że chyba w to miejsce już więcej nie przyjadę. Stałem tutaj może z godzinę. Kilka osób przychodziło, kilka osób pytało się, co robię. A dwie młode dziewczyny spytały, czy nie mam czasami na zbyciu trawy. Nie wiem, czy ja wyglądam na handlarza sianem. Także niezbyt przyjazne miejsce. Ale za to widok super. Piję herbatkę.